Ta iluzja polega na niejednoznaczności, mianowicie obraz jest tak przygotowany, że mózg musi dodać ten kolor. On wie, co jest tam pod spodem, on widzi, co jest tam pod spodem i dodaje ten kolor, ponieważ wie, jaki to jest przedmiot i wie, że ten przedmiot, taki jak puszka coli czy truskawka, jest czerwony, więc dodaje ten kolor, mimo że go tam nie ma. Mózg ogólnie na co dzień musi sobie radzić z wieloma niejednoznacznościami. Jak my się poruszamy, to tak naprawdę obraz naszych oczu jest przetwarzany na wiele sposobów. Tak? Jest tworzona percepcja głębi, percepcja odległości. Tak? Jest bardzo dużo tych bodźców. Niekiedy te bodźce są ze sobą sprzeczne, niekiedy są trudne w interpretacji, ale w pierwotnym świecie nie było miejsca na błąd. Trzeba było podjąć decyzję, lewo albo prawo, tak? I to mogło kończyć się albo przeżyciem, albo śmiercią. Dlatego mózg jakby koryguje te rzeczy, które świadomie postrzegamy w taki sposób, żebyśmy postrzegali koherentny obraz, a nie obraz, który no nie wiadomo czym by był.